I to coś już jest dla nich interesujące. O, i znów mamy. Teraz na bloba. Ha. Ale chyba coś mniejszego, tak. Witajcie, dzisiaj jesteśmy na łowisku komercyjnym. Spróbujemy się pobawić z tęczakami. Mam już przygotowane dwie wędki. Widzę, że ryby są aktywne, przynajmniej coś przy powierzchni się dzieje, także będziemy próbować na bloby, może coś innego, może faby, może jakieś mokre muchy. Oglądajcie, zapraszam. Dwa zdania może jeszcze o sprzęcie. Na i łowisko komercyjne, na jeziorka. Zdecydowanie tak. Klasa szósta, siódma. Długość dziewięć, sześć, dziesięć stóp jak dla mnie. Takie też kijki mam przygotowane. Siódemka jest, jest świetnym kijem, w szczególności gdy troszeczkę wiatr się zrywa i trzeba naprawdę mieć troszkę więcej mocy, żeby tym rzucić, żeby to leciało. Szóstka w miarę uniwersalna, myślę, że każdy ma szóstkę, także poradzi sobie bez problemu. Muchy są już takie, można powiedzieć, dosyć specyficzne. Bardzo często blobów czy tam innych bobisów to się nie stosuje, można powiedzieć, na rzekach. Mokre muchy jak najbardziej można używać i, i często się sprawdzają, często się łowi w tandemie właśnie blob plus na przykład jakaś mokra mucha albo i dwie mokre muchy, także jak ktoś ma mokre muchy, szóstkę, wędkę, spokojnie można sobie jakąś komercję odwiedzić i, i spróbować coś złowić, a brania tęczaków, na w szczególności gdzie bardzo często one są większe niż na rzekach, to jest fajne takie naprężenie, fajne uczucie, także polecam. Ja już, można powiedzieć, jestem uzbrojony, więc zaczynamy. No, na początek poszły dwa bloby. Jeden kolorowy, drugi taki właśnie ciemny. I będziemy próbować.
O, było skubnięcie. O, znów. O, znów. Coś delikatnie skubie i nie chcę. Zwolniłem też prowadzenie w porównaniu do poprzednich rzutów. Może tutaj też będzie klucz. Trzeba kombinować. Dobra, teraz zmieniliśmy kolory. Mamy bloba i kormoranta z seledynkowym brzuszkiem, który mi się przez ostatnich kilka sezonów fajnie sprawdza. Zobaczymy, czy ten zestaw może będzie lepszy. Mamy. No i mamy. Zobaczymy, czy kormorant, który od lat mi się sprawdza, od paru lat. Podbierak za daleko sobie zostawiłem. O, i spadł. Pociągnął i poszedł. Ale może to jest to. Może te kolory. Próbujemy. Teraz już podbierak będzie bliżej, więc trzeba trafić z muchami, a później powinno być lepiej.
A przydepło mi się. O, branie było. O, znów. Mamy. Na bloba. Ale delikatnie, bardzo delikatnie ubieram. Jest, ładny. Mamy! Jest, ładniutki. Połóżmy go może na tej macie do linki. No, ładnie. Zażar także. Taki z cztery dychy bym powiedział. Może troszkę więcej. O, nie wiem, czy będzie widać. Ale na takiego bloba żółty z różem. No, łowimy dalej. Ryby są, ale nie chcą za bardzo współpracować.
O, mamy. Tym razem na kormoranta. Przy brzegu. Mamy. No, grubasek. Ten jest grubasek. Widać u... Ojej, oj, ten jest ładny. Ładny. Wypiął się już. Wypiął się. A ładną szczękę ma, ładny tęczak. Czyli kolejny jest, tym razem był na kormoranta. Jednak co sprawdzony wzór, to sprawdzony wzór. Ładny taki z trzydzieści sześć centymetrów, ale ładnie ubarwiony tęczak. Ale wolno prowadziłem. Widać, ryby są mocno pokute, więc chyba trzeba zwalniać tempo prowadzenia. Także był jeden spad i dwa już są. Także jest fajnie.
Dobra, widać są chyba też blisko brzegu, na to wychodzi. O, skubnięcie było. Teraz też. Mamy. Znów tęczaczek. I znów kormorant.
Ale ładne.
No ten jest ładny. A. Znów ma ładną tęczę na środku. Podasz szczyptę? Spokojnie, spokojnie. A wszystko, a wszystko coś takiego. Super mucha.
Nie mam na jednym takich małych, na takich kolorach.
Ale oliwkę załóż. To była czarna akurat, czyli też ciemna. Dobra. I próbujemy. Czyli dwa jeden dla kormoranta przeciwko blobowi. Albo czarną malutką jakąś.
Znów mamy. Też blisko brzegu. I znów kormorant. Jednak mamy muchę trafioną.
No się to.
No właśnie, zobaczymy. Dobra. Chyba zmienimy tego bloba, na którego ostatnio nie było brań. Zmienimy go na coś innego. Dobrze łowić w takiej kombinacji często kolorowy blob i jakaś niewielka, niepozorna muszka powyżej. Ryby często podpływają do kolorowej, ale widzą też coś małego obok. I to coś już jest dla nich interesujące. O, i znów mamy. Teraz na bloba. Ha. Ale chyba coś mniejszego, tak. <laughs> Ale wariat. Ten jest taki chyba najmniejszy. No, ten jest taki słodziutki, malutki. No. Znowu mamy. Mamy! Znów kormorant.
Znowu ładny pstrąg. Ładny, ładny. Taka czterdziecha. Już ma trochę. A teraz zmieniamy muchę. Tutaj bloba, na którego jednak już mamy trzy pstrągi. Zmienimy na w tym samym kolorze, ale zmienimy na faba. Widzę, że ryby chodzą przy powierzchni, że teoretycznie fab powinien być lepszy. Fab to nic innego jak po prostu blob z pianką, czyli z angielskiego foam and blob. Także ła, którą Brytyjczycy uwielbiają. No nie wiem ile już przynajmniej. Wcześniej było tak, co kilka rzutów było branie, a teraz tak ustało. Na początku też tak nie bardzo było, przynajmniej z muchą nie. A spinning ciekawe, czy przez to, że przekute, czy przez to, że tak delikatnie biorą? Nie, skubnięcie. Mam. Widziałem, że linka mi na bok szła. A, idzie do brzegu. I na faba. Jakiś. No, no, obróć się. I mam go. I już go wypluł.
Różową czy świecącą?
Rusz. Rusz. To jest to, że wahadłówka ci wolniej opada jak jig.
Proszę też.
Co?
Do malucha jakiegoś.
Kupiliście fenów?
Hmm, chyba nie. Chociaż nie wiem. Ja takie jedne małe miałem.
No, dawaj leżał.
No to może...
Także na pewno z dzisiaj.
No to, to, to pewnie nasze, bo na, z boku torby na pewno miałem przypiętej, czy tej drugiej.
Wczoraj tędy chodziłem i...
A nie ma. A nie ma.
Ktoś tu robił zdjęcia?
Co?
Ktoś tu był zdjęcia robił?
No właśnie jakieś zdjęcia wczoraj na tym. Robiło to było. Może znajomemu muszę popłacać. No jak gdzie?
No widzisz, coś tam.
No jak widzisz, <laughs> on łowi.
On łowi.
On łowi.
Mucha idzie, a spinning.
Ale nie martwię. Ja co znaczy?
No właśnie, chyba.
I tak, i tak. Ja mam
Jeszcze.
Na początku bały, a potem
Tak.
Ja idę przy powierzchni.
Foteczka?
No możesz. Możesz, możesz. No i dzisiaj skończyliśmy. No i dzisiaj skończyliśmy. Byliśmy na łowisku w pobliżu Bielska, to jest łowisko na Zawodziu. Fajne pstrągi, takie koło czterdziestki. Fajne tęczaki, ładnie wybarwione. Łowiliśmy też jakieś tam moje nowe wzory, które sobie testowałem. I bloby poszły, i faby, i, i kormorant mój niezawodny od lat, także linki do much, jak będziecie chcieli, możecie podejrzeć, będą linki w opisie. No i do następnego filmiku. Na pewno to jeszcze raz będziemy, nie raz będziemy. Może uda się złowić jeszcze coś większego, a wiem, że tu są takie pięćdziesiąt plus i lepsze, więc zapraszam. Oglądajcie mój kanał, trzymajcie się. Na razie, cześć.